Ci, którzy oglądali 9. edycję „Rolnik szuka żony”, z pewnością pamiętają Martę Kramer, która walczyła w programie o względy Michała. Niestety musiała uznać wyższość Adrianny, która finalnie wylądowała z rolnikiem na ślubnym kobiercu. Co dziś słychać u Marty? Okazuje się, że naprawdę mocno się zmieniła. Marta przegrała z Adrianną walkę o serce Michała z Rolnika. Widzom 9. edycji programu „Rolnik szuka żony” z pewnością nie trzeba przedstawiać Marty Kramer. Piękna 19-latka była jedną z trzech dziewczyn, które Michał zaprosił na swoje gospodarstwo. Jak się później okazało, Michał zakochał się w Adriannie, czyli w swojej obecnej żonie. Nie da się jednak ukryć, że Marta zdobyła ogromną sympatię widzów, a przez wielu do dzisiaj jest określana idealną kandydatką na żonę. Chociaż Marta w momencie nagrywania programu miała zaledwie 19 lat, to zaprezentowała się w show niezwykle dojrzale. Pochodzi z województwa kujawsko-pomorskiego i całe życie mieszka wraz z rodziną na gospodarstwie, gdzie dba o ogród i zajmuje się warzywnikiem. Prywatnie uwielbia piec i gotować, a efekty tego często możemy podziwiać na jej Instagramie. Marta z Rolnika dziś nie przypomina dawnej siebie, nie jest tajemnicą, że jednym z głównych znaków rozpoznawczych Marty były jej piękne i wyjątkowo długie włosy. Okazuje się, że jakiś czas temu kandydatka Michała postanowiła zafundować sobie radykalną metamorfozę i zdecydowała się na ostre cięcie. Na swoim koncie na Instagramie 21-latka zaprezentowała się obserwującym ją internautom w zupełnie nowym wydaniu. Wcześniej jej włosy sięgały aż do bioder, a teraz ledwie do ramion. Zmiana na plus?